Witajcie kochani Pepkowicze, zapraszam Was na zakupy do Pepco. I już tutaj mi się rzuciła w oczy fajna sukienka w pasy. No i w stylu marynarskim takie bluzeczki. Bardzo fajne. I słuchajcie, hit jakiś. O, bardzo fajny podkoszulek z Monalizą za 25 zł. Reklamowany jako hicior. I co tu jeszcze mamy? Te leginsy są bardzo fajne, Wam polecam, za 15 zł. Tutaj mamy takie spodnie, ale jeginsy po 40, po 50. Ale wiecie, że one są fajne w Pepco, ja je polecam. No i idziemy dalej. O, spodenki są te za 40 zł. Bardzo fajne w paseczki. I takie spodenki są za 15 zł. Bardzo fajne. Tak. Idziemy dalej, kochani. Tutaj zaraz zobaczymy. O, są klapki za 10 zł. Wszystkie po 10 zł. Bardzo fajne japonki. Bardzo ładne są. Te mi się bardzo podobają, te czarne z tym różem i z tym niebieskim. Bardzo ładne są. Tutaj mamy kapcie fajne za 25 zł. Takie z futerkiem. I idziemy dalej. O, słuchajcie, bielizna. I stroje kąpielowe od 7 zł. Niemożliwe. 20 zł taki stanik. Fajny. Tutaj mam takie biustonosze sportowe. Ten jest za 8 zł. Nie no, super cena, słuchajcie. Super cena.
Albo w Afganistanie, albo gdzieś.
O. I powiem wam, mało jest tu rzeczy do ubrania. Tam są takie piżamki za 20, więc idę na asortyment trochę inny.
I kochani, idę gdzie indziej na asortyment taki już bardziej domowy, bo tutaj ubrań jest coś mało. I zobaczymy. Są takie rzeczy właśnie do pisania, długopisy. Idziemy dalej. Co tam jest? O, plecaki, piórniki, takie fajne zestawy po 25 zł. Zeszyty. A tutaj są rzeczy już typowo do domu. Ja polecam bardzo te ręczniczki takie. One są w dobrej cenie, bo 5 zł i jest ich bardzo dużo. Takie do wycierania. No i słuchajcie, co tutaj dalej mamy takiego ciekawego? O, takie zapachowe są fajne rzeczy. Jaka cena? I cenowo 15 zł. Ale bardzo ładnie to wygląda. A to drugie cenowo 25 zł. Też bardzo fajnie wygląda. Takie maty do wykładania. Bardzo fajne są te pudła takie z materiału za 10 zł. One są bardzo ładne. Różne są ceny. Widzę, że teraz te ma 20, te szare 10, ale one są bardzo fajne, bo się składa, mało miejsca zajmują, jeżeli później są niepotrzebne. Za 5 zł, jak potrzebujecie sobie podkleić jakieś meble, krzesła i tak dalej. Tu mamy kosze, różne właśnie takie rzeczy do układania. Asortyment dla kotów i psów. I kochani, idziemy dalej. Fajne są tutaj te pojemniki, te organizery. Szczególnie te polecam Wam. Bardzo fajne są. Jakie zestawy desek są. Te są 20 zł za deskę. A ten zestaw ile kosztuje? 20 zł też. Bardzo fajny. No i fajne są te deseczki. U mnie się ona sprawdza bardzo dobrze i ona jest po 10 zł. Polecam.
Ładne ścierki są, podobają mi się te szare. Bardzo ładne są, chociaż te brązowe też są ładne i te granatowe. A tutaj mam taki zestaw za 5 zł. I 4 ścierki. Fajne takie małe termosiki są z kotami. No i kochani, tu mamy takie słoiki ozdobne. Różne. Te dywaniki też są ładne za 20. Te miseczki, ale słuchajcie, patrzę, jeszcze takie zestawy właśnie śniadaniowe. 3. I jaka cena? I cena, kochani, 8 zł. Bardzo fajna. Tu posłania dla zwierzaków. I podkładki. I kochani, idziemy dalej. Dalej. O, jakiś hit narzuta za 50 zł. Bardzo ładne są te narzuty. Stolik. Taki stolik. Stolik za 70 zł. Fajnie to wygląda. Ładne są kubeczki. I o Jezu, jaki ładny. Ten kubeczek jest bardzo ładny. Jaka cena jego jest? 5 zł. I kochani, straszny ruch jest w tym Pepco, wam powiem. Jakieś takie bieżniki są też po 15, ciekawe. Takie podkładki podobne jak są w Ikei po 15. Takie różne wiklinowe kosze. Ten już jest po 5 zł. No, fajna cena. Takie organizacyjne. Tutaj taka ladoniczka.
To oczywiście te kocyki po 10 zł. I takie wymiary. A nie, to są, słuchajcie, prześcieradła. A jakie tanie. Nie, czekajcie, 30 zł. Dobra. Prześcieradła. Prześcieradła. Tutaj mamy zasłony i firany. No i tutaj za 10 zł dobra cena tych poszewek na poduszki. Kocyki za 15. I słuchajcie, do domu takie świece. Ale podobają mi się te słonie. Bardzo ładne. A taki zegarek jest podobny w Ikei. Jaka cena? 20 zł. To takie fajne. 40. Bardzo ładne są te rzeczy do domu. I kochani, ubrań w tym Pepco jest mało coś. Ale są takie rzeczy do domu, słuchajcie. Ramki różne są w dobrych cenach, jak potrzebujecie. Kochani, jeżeli film Wam się ten podobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia. Cześć!